Czołem kamraci, kamratki. Witajcie, drodzy Państwo, widzowie odwiedzający mój kanał, choć nie są kamratami. Chciałbym przekazać kilka słów informacji dotyczącego e, wydarzenia jutrzejszego dnia. To znaczy jutro, dwunastego maja, w Bydgoszczy, na ulicy, przy ulicy e, Wały Jagiellońskie dwa, to znaczy pod budynkiem i w budynku Sądu Okręgowego w Bydgoszczy będzie, odbędzie się rozprawa przeciwko, przesłuchanie w zasadzie Wojtka Olszańskiego. To jest druga część przesłuchania naszego niezłomnego kamrata walczącego o prawa Polski w tym świecie, Wojtka Olszańskiego, który będzie sądzony przez tak zwany, w cudzysłowie, niezawisły sąd. Zobaczymy, jaki on, jaki to będzie niezawisły. Jak na razie to niespecjalnie wskazuje na to, no ale zobaczymy na efekt końcowy. Także wracając do meritum, od godziny dziewiątej trzydzieści roz, rozpocznie się te, to przesłuchanie. Także bardzo prosimy, jest mobilizacja w naszych szeregach. Jeżeli możemy coś zrobić dla Wojtka, który zrobił dla nas bardzo, bardzo dużo i dla Polski, wspomóżmy go, kamraci, kamratki, naszą obecnością tam. Ja wiem, że to jest czwartek, też środek tygodnia, godziny poranne, w dodatku jeszcze większość kamratów naszych tutaj kamratek pracuje zawodowo, także jest, jest trudno, niektórzy po prostu ze względów zdrowotnych nie mogą przybyć. Ale kto, mo, kto może, niech siada na koń i, jak to by powiedział Wojtek, nasz kamrat, siada na koń i przybywa do Bydgoszczy pod ten budynek sądu, by naszą obecnością po prostu tam Wojtek Wojtka w jakiś sposób byśmy mogli wspomóc. Do niego te głosy dochodzą, bo sam, <laughs> sam sędzia ostatnio w tym pierwszym przesłuchaniu powiedział, że słyszy tam szopka, która się tam odbywa. Także nasze kamrackie stowarzyszenie walczące o prawa Polski jako gospodarza tych ziem, o prawa tej ziemi dla Polaków nazywa szopką. No, także zobaczymy, jak dalej się to potoczy. W każdym razie wspomóżmy Wojtka jutro naszą obecnością. Ja niestety tak się złożyło, że byłem w zasadzie prawie na, na wszystkich protestach dwa tysiące, do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i częściowo dwa tysiące dwudziestego drugiego do niedawna. Byłem na wszystkich protestach, a, naszych spotkaniach kamrackich, ale obecnie przebywam, tak jak wiecie Państwo, przebywam w innym kraju, w Kanadzie. Zmusiły mnie do tego moje sprawy osobiste, rodzinne, także nie mogę być jutro, ale serdecznie, gorąco zapraszam, namawiam Państwa, to jest bardzo ważne dla Wojtka i dla Polski. Ja, by wspomóc w jakiś sposób nasz ruch kamracki na ten dzień, przygotowałem taki utwór składający się z pięciu części. Dwie pierwsze części to na pewno Państwo kamraci, kamratki znacie, a więc to Marsz Kamracki, po prostu w wersji instrumentalnej. Wszystko dzisiaj będę przedstawiał w formie instrumentalnej, tylko nie wokalnej. A Marsz Kamracki oraz drugi utwór na pewno Państwo też rozpoznacie, to jest hymn kamracki, nasz śpiewany wspaniale przez naszą nie, niezrównaną artystkę, kamratkę Stryjenkę Monikę. Pozostałe trzy są związane z innymi wydarzeniami, no przynajmniej ja tak emocjonalnie to odczułem i tak przedstawiłem, przedstawiłem to w postaci dźwięków muzycznych, nutek, a, czyli zdobywanie wzgórza grunwaldzkiego, no to podpowiem Państwu, to się zaczyna te, troszeczkę taki na dźwięk trąbek wzywających do boju, do, na koń, tak się wyrażę, jak to by się wyraził w zasadzie Wojtek Olszański.
I pozostałe, czyli zdobywania wzgórza Grunwald. Następny jeden utwór to jest związany z marszem olbrzymim w naszym Katowicach, gdzie niektóre gazety określiły nas, że tam było nas pięćset osób, później dwa tysiące. Z łaski swojej policja określała to, że było dwadzieścia tysięcy, a tak na oko, <laughs> moim zdaniem, to było, bo ludzie do, dojeżdżali w dalszym ciągu, były blokady, żeby nie dopuszczali do tego. W Katowicach było nas około, czy nawet ponad sześćdziesiąt tysięcy, także to było niesamowite, wspaniałe wydarzenie, które tutaj starałem się przedstawić to e, muzycznie, bynajmniej dla mnie. Może nie będą państwo, państwo mieli takie odczucie jak ja, ale ja bynajmniej tak to, tak to um, przedstawiłem sobie dla ku pamięci, ku zapamiętania. A, no i ostatni ten marsz nas, protest w zasadzie wiec w Bydgoszczy dwukrotny, który niezbyt fortunnie się zakończył. Wszyscy wiemy, został, zostali aresztowani Marcin Osadowski i Wojtek Olszański, którzy do tej pory cierpią, ponoszą katusze. Nie, nie boję się użyć tego, tego słowa, bo jeżeli, tak jak ostatnio widzieliśmy Wojtka w kajdanach, na nogach, na ręce skute, chodzący jak jakiś największy przestępca tego kraju, Polski, a w zasadzie Polin, jak się wyrażał nasz, nasz ten któryś tam z tych przedstawicieli, którzy sobie władzę to zamykali. To jest nie do pomyślenia, gdzie w związku z tymi wydarzeniami, które się działy dziewiątego teraz maja, wszyscy Państwo wiedzą, co się działo w Warszawie. Przestępca, przestępczyni, która dokonała przestępstwa zagrożonego od trzech do pięciu lat więzienia na oczach całego świata, znieważając przedstawiciela, przedstawiciela obcego państwa, obojętnie czy to była przedstawiciel tutaj za wschodniej granicy, czy z jakiejś tam, prawda, zapadłej wyspy, prawda, obojętnie. To było zniewaga dla państwa polskiego i na to państwo pozwala, a tutaj Wojciech Olszański jest traktowany, nasz bohater narodowy. Absolutnie nie cofam tego swojego słowa. To jest człowiek walczący o nas, o Polskę, o wszystkich Polaków, o prawa do bycia gospodarzami w dalszym ciągu. Jesteśmy gospodarzami tej ziemi praojców od pomiędzy Odrą i Bugiem, ale to prawo nam jest zabierane, a Wojtek i Marcin stoją na straży tego, by Zawsze była Polska, nigdy Polin. Na koń kamraci i do Bydgoszczy. Jutro, przypominam, godzina dziewiąta trzydzieści.
Czołem wielkiej, niepodległej Polsce. Śmierć wrogom Polski.